Chwila prywaty. Otóż przez ponad 20 lat pracowałam w telewizji publicznej. Wtedy, kiedy wszyscy kolejni prezesi od prawa do lewa, mądrzejsi i mniej mądrzy, kiedy wszyscy dyrektorzy, dyrektorzy anten, wszyscy dziennikarze mieli na względzie jedną podstawową rzecz – misję telewizji publicznej. I teraz jak patrzę na pana Zenona Martyniuka, który bryluje na każdej antenie i o każdej porze, serce mi się kraje. Ale do rzeczy. Proszę Państwa, sondaże pewnie są takie, jakie są, inflacja je w taki sposób ustawia, w związku z czym myślę, że Jarosław Kaczyński ma bezsenne noce i zastanawia się nad tym, w jaki sposób przebiegną wybory. Otóż wydaje mi się, i to jest bardzo dobra wiadomość, ale jest również bardzo zła wiadomość, mianowicie taka, że obecna władza zrobi absolutnie wszystko, żeby te wybory wygrać. Już w zasadzie zaczyna przy nich majstrować. Boję się o przebieg całej kampanii wyborczej i w taki prosty sposób po prostu nie pozwoli się odciąć od synekur, od koryta, od władzy. I dlatego podstawowa sprawa, o której chcę tutaj powiedzieć, chcę o nią prosić właściwie przywódców opozycji demokratycznej, żeby wystąpili w tych wyborach na jednej wspólnej liście. To jest jedyna moim zdaniem szansa na to, żeby te wybory wygrać, wygrać je w taki sposób, żeby nie można było ich sfałszować. Bardzo jest mi drogi los moich dzieci, moich wnuków w państwie rządzonym przez PiS. Ja bardzo dbam o ich edukację, o to, żeby pozostali w Europie. Jarosław Kaczyński nie ma takich problemów. On nie ma dzieci, nie ma wnuków. Jemu jest wszystko jedno. On nie ma nic do stracenia. A my?